Cześć, z tej strony Czarownica. Chciałabym Wam pokazać karteczkę urodzinową w takich jesiennych klimatach. Mamy tutaj misia, który niesie prezent. Mamy przecudne, słuchajcie, liście z wykrojników, wycięte w papierze bazowym zielonym. To jest nowość od Craft and You Design, które fantastycznie tutaj te listki uzupełniają kompozycję. Także zwróćcie sobie uwagę na te wykrojniki. Bardzo fajne właśnie do budowania kompozycji, wypełniania, zapychania takich wszelkich dziurek w naszych tutaj projektach. No i słuchajcie, cała ta kartka powstała z bardzo nieoczywistej kolekcji, ponieważ jest to kolekcja zimowa. Ona powstała z Colors of Christmas i ponieważ u mnie jeszcze zima nie zagościła, jeszcze jesień tutaj jest na tapecie, więc zrobiłam sobie kartkę taką w klimatach jesiennych, w kolorach jesiennych i użyłam sobie tej karteczki z małego bloczka w kropeczki. Do tego tutaj, do tych banerków taką samą kartkę w kropeczki. Listki, jak już Wam wspominałam, są z bazowego papieru, a z takiego papieru tylko, że tej wersji dużej wycięłam sobie, słuchajcie, tutaj to tło. O, dokładnie z tego, słuchajcie. Bo mamy dwa, jedno takie mocniejsze i to widzę, że to jest to mocniejsze, bo mam tutaj krateczkę, ale gdyby ktoś chciał coś jaśniejszego, no to tu jest jeszcze taki papier też jaśniejszy. Odcień żółtego znajdziecie w tej kolekcji. No więc ja z dużego papieru wykrojnikiem Craft and You wycięłam sobie ten tutaj tył pod misia. No i słuchajcie, miś też jest z kolekcji zimowej, tylko że z Winter Holidays, z dużego papieru numer 3. I to jest ten nasz misiaczek. Ja mu tutaj wycięłam szalik, wycięłam prezent i zobaczcie, szalik jest tutaj podniesiony. On jest po prostu wcięty w niedźwiadka i podniesiony do góry, no i dziurka, którą została mi w niedźwiadku, zasłania prezent. No i całość wypełniona została przeze mnie kwiatami. Mam nadzieję, że takie użycie zimowych kolekcji do niezimowych projektów Wam się podoba. I do następnego razu. Pa!